Co proponujesz? Co radzisz?
Co proponuję? To znaczy ja, ja powiem, no z mojego doświadczenia wynika, że po prostu ludzi świadomych nie jest zbyt wielu. Ale jeżeli ci ludzie świadomi zaczną się między sobą organizować, nie mówię tutaj bynajmniej o założeniu partii politycznej albo jakiegoś wielkiego ruchu, ponieważ on zaraz zostanie przejęty przez kogoś albo rozbity, bo to były różne, różne historie. Nie na takiej zasadzie, że ludzie siebie znają, to jest zasada stara, swój do swojego.
Nie widzę.
Polacy w, Wielko, w Wielkopolsce pod zaborem pruskim, który Polaków gnębił strasznie. Pamiętamy te rugi pruskie, właśnie tą strajk dzieci we Wrześni. Pamiętamy to, jak to tam wyglądało i tam nagle Polacy odżyli pod tym uciskiem. A dlaczego? A dlatego, bo była zasada swój do swojego po swoje. Czyli potrzebuję kogoś na przykład do remontu. No to dzwonię do Radomia, do Andrzeja i mówię, słuchaj, potrzebuję solidnego kogoś, kto mi płytki położy na przykład. On mówi, mam tu kolegę, pojedzie do ciebie. No dwa dni zrobi robotę, proszę bardzo. Ktoś inny potrzebuje, nie wiem, warzyw na przykład na zimę. No i dzwonimy, znasz jakiegoś rolnika, żeby miał zdrowe na, zdrow- na normalnym nawozie organicznym, ziemniaki, marchew i tak dalej. I załatwiamy. Nie? Więc to, to trzeba sobie, tak jak mówiłem, wy, wy, wyuczyć się takich, takich postaw po prostu bardzo podstawowych, które na przykład Żydzi mają opanowane. Żyd idzie do sklepu żydowskiego i koniec. Bo swój do swojego po swoje. I ja myślę, że, że jeżeli my weźmiemy przykład właśnie od Żydów yy, i zaczniemy siebie szanować nawzajem i, i dbać o, o siebie nawzajem, no to, to myślę, że odniesiemy sukces, bo przykład Wielkopolski pokazuje, że tam w Wielkopolsce naprawdę Polacy się potrafili odbić, no, od tego pruskiego muru. Także, także nie jest jeszcze aż tak źle. Jest, jest coraz więcej inicjatyw, grup wsparcia. Ja też rozmawiam z ludźmi z, róż, z różnych miejsc w kraju, bo też, też bywałem w różnych miejscach w kraju i widzę, widzę po prostu, że powoli powstają jakieś takie lokalne grupy wsparcia gdzieś tam na, na Dolnym Śląsku, yy, w Warszawie, gdzieś w Łodzi. Są ludzie, którzy się spotykają czasami gdzieś tam nawet na grillu przy ognisku i rozmawiają przy okazji właśnie, jakie to lektury są nowe. Mamy media społecznościowe, mamy telewizje internetowe. Tylko to wszystko też, też jest sprawa taka, żeby się ludzie nauczyli właśnie też, żeby wpłacić tą chociaż złotówkę czy dwa złote, bo to jest, to, to jest no, tyle, co z przeproszeniem splunąć dzisiaj złotówkę, a jeżeli tam jest subskrybentów, nie wiem, no dziesięć tysięcy, no to gdyby dziesięć tysięcy taka telewizja jakaś dostała, no to ona ma w tym momencie pieniądze na zatrudnienie ludzi, na, na, na wyjazdy jakieś, bo wiemy, że to wszystko kosztuje, nie? No to jest złotówka czasami. Złotówkę tu, dwa złote tam, jeszcze złotówkę gdzie indziej. I wydamy pięć złotych i nagle mamy ileś inicjatyw, dzieł idzie do przodu. I, i są organizacje takie na przykład jak Ordo Iuris, które bronią na przykład naszej cywilizacji.
No i zastanówmy się, a może tam znaleźć numer konta i tam wpłacić pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych. Nie zbiedniejemy. Bo jeżeli ludzie będą tylko się cofali do swoich spraw prywatnych, żeby moja chata z kraja, każde grabie grabią do siebie, to nie będzie dobra wspólnego. A tutaj dobrem wspólnym się wygrywa. Nie, to jest społem, to jest, jak wszyscy się do kupy zbierzemy, to możemy innym dać odpór, a, a w takim momencie jesteśmy zatomizowani gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam po prostu, no każdy, każdy jest, z, każdy gdzieś jest w swój, swój kąt zagnany i, i, i koniec, nie? Dlatego, dlatego, no mówię, to trzeba budować takie grupy swoje inicjatywne, zbierać ludzi, komunikować się, robić wspólnie jakieś inicjatywy, interesy po prostu, zdawać pracę swoim. No, to, to jest też bardzo ważne. I, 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 i nie wiem, na przykład linki wysyłać do różnych audycji ciekawych, żeby to się niosło. To już się niesie, to już jest coraz, coraz więcej ludzi świadomych. Natomiast, natomiast no mówię, to jest jeszcze, jeszcze za mały potencjał. Jeszcze już można wchodzić do, do parlamentu, można mieć jakichś przedstawicieli, ale to, to jeszcze nie jest jakaś ogromna siła, żeby ludzie w to zaczęli grać w życiu codziennym.
No to jest taka długa odpowiedź na, na to pytanie, co robić, tak? Pracować, pracować, edukować, uświadamiać, wzmacniać się o to, co ja już mówiłem, o czym mówiłem na, tutaj na tym na antenie, taką Cosa Nostrę stworzyć. Nie mówię, że mamy porywać ludzi, handlować narkotykami, ale kupować u swoich, wspierać się, nie za bardzo dopuszczać ludzi z zewnątrz, jeśli są niesprawdzeni, absolutnie żadnych służb, spróbować działać większość dnia bez elektroniki, bez telefonów, póki jeszcze nam chipów na siłę podskórnie tych trzywymiarowych czy tam hologramów nie, bo, bo tutaj padały stwierdzenia, że chipa można wydłubać. No oni już myślą o jakichś hologramach, których się wydłubać po prostu nie da. To też, no ale reagować na to, co robimy na co dzień, nie tylko kupować u Polaków, ale płacić gotówką przede wszystkim, bo to jest dużo większe i szybsze zagrożenie, aniżeli samo wszczepienie w, na, w nas chipa, bo jeżeli będziemy mieli pieniądz plastikowy, to tak naprawdę te chipy potrzebne nie będą do niczego, no bo pieniądz rządzi światem. Więc po to jest też ta świadomość, po to jest ta dyskusja. Rozmawiajmy. Ja nie namawiam do buntu, ale uświadamiajmy ludźmi. Twórzmy Cosa Nostrę, czyli naszą sprawę dla siebie, po cichu, tylko ze sobą, wspólnie, bo za chwilę, bo, bo to są, Marcinie, zgodzisz się, to już są warunki wojenne w tej chwili.